Jak odróżnić prawdziwą wiedźmę od tej z Instagrama? Czarna świeca, złota biżuteria, oczy wpatrzone w kamerę, filtr z brokatem i tekst. Czuję, że jestem wiedźmą. Ale czy to wystarczy? Bo prawdziwa wiedźma często nie wygląda na żadną, ale działa i czasem mieszka tuż obok ciebie. W dzisiejszym świecie wszystko można ubrać w estetykę. Bycie wiedźmą stało się modne i cudownie, bo magia wraca do kobiet. Ale między filtrem a prawdą jest cienka granica. Dziś opowiem Ci, jak rozpoznać prawdziwą wiedźmę i dlaczego często nie ma miliona followersów, ale jej obecność zmienia wszystko. Nie jest tą, która zna wszystkie kryształy na pamięć. Nie musi znać trzynaście odmian Palo Santo, nie potrzebuje spektaklu, bo nie robi z duchowości show, nie sprzedaje gotowych eliksirów duszy za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, nie nosi zawsze czerni. Czasem ma paznokcie w kolorze ziemi, czasem ślady ziół pod paznokciami. Nie potrzebuje tytułu, żeby mieć w sobie moc. To kobieta, która zna siebie, która czuje naturę, która wie, kiedy mówić, a kiedy milczeć, która nie szuka manifestacji, tylko sadzi rośliny, gotuje z intencją i słucha przodków. Czasem robi napar z pokrzywy i zostawia go na oknie dla słońca. Czasem idzie boso przez las, bo czuje, że musi. Nie wrzuca tego na stories, ale ty czujesz, że coś się przy niej zmienia. Zadaj sobie pytanie, czy ta osoba naprawdę żyje tym, o czym mówi? Czy mówi z poziomu serca, czy z potrzeby bycia widzianą? Czy potrafi być w ciszy? Czy zna smak prostoty? Prawdziwa wiedźma nie robi rytuału tylko przy pełni. Ona żyje rytuałem codzienności. To nie filtr, to obecność. To nie efekt, to energia. Nie mówię tego, by oceniać. Mówię to, bo być może ty też jesteś wiedźmą. Tylko nie umiesz się wpisać w estetykę Instagrama. I to dobrze. Prawdziwa moc nie potrzebuje rozgłosu, potrzebuje autentyczności. I jeśli czujesz, że twoja magia to cisza, spokój, rytuały z ziół i wewnętrzne światło, to jesteś we właściwym miejscu. Zaparz dziś zioła, jakiekolwiek masz. Usiądź, zamknij oczy, połóż dłoń na sercu i zapytaj siebie, czym dla mnie jest bycie wiedźmą. Nie potrzebujesz odpowiedzi z internetu, tylko z wnętrza. Jeśli czujesz, że twoja ścieżka nie potrzebuje etykiety, ale potrzebuje głębi, zostań ze mną w ziołowym zakątku wiedźmy. Subskrybuj, zaparz napar i wracaj. Bo tutaj nie robimy magii, my nią żyjemy.